Cześć! Dzisiaj pokażę Wam prosty, szybki i bardzo mocny szalunek trzpienia żelbetowego. Zostańcie ze mną. A więc opowiadam i pokazuję, jak to jest zrobione. Szyna, szyna i szyna. Trzy szyny. Sześć ściągów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ściągów, 12 nakrętek, dwie płyty i po dwa dźwigary. Dwa z tej i dwa z drugiej strony. Zero wkrętów, cztery gwoździe, ale nie wbite w płytę. Nie. Płyta jest bez gwoździ, bez wkrętów, bez dziur. Płyta jest w całości od kilku lat. Jest jak nowa i taka jeszcze długo pozostanie. Bo szaluje szybko, solidnie i bez wkrętów. Na razie. Co jest? Chcesz więcej takich filmów? To wiesz, co robić? Polub, udostępnij i obserwuj po więcej filmów. Cześć!